Szczęść Boże, Justyna Kędra, zapraszam na poranne wydanie Informacji Dnia. Dziś w Sejmie zostanie przedstawiona uchwała dotycząca budżetu Unii Europejskiej. Zdaniem polskiego rządu tak zwany mechanizm pieniądze za praworządność jest niebezpieczny i służy rozbiciu Unii. Weto w tej sprawie zgłosiły też Węgry i Słowenia.
Prezydencja niemiecka naciska, by państwa członkowskie osiągnęły porozumienie w sprawie unijnego budżetu.
W obecnej sytuacji kluczową kwestią jest uruchomienie Funduszu Odbudowy i na to liczą przede wszystkim państwa południa Europy najmocniej dotknięte kryzysem covidowym. I w tej sytuacji, jeżeli Holandia i inne państwa północy wprowadziły warunek wprowadzenia właśnie zasady praworządności, to państwa południa nie będą tego kwestionować, dlatego że w ich interesie jest jak najszybsze uruchomienie tych środków.
Zauważa politolog doktor Marcin Kędzierski. Na warunki Unii nie zgodziły się Węgry.
Połączenie kwestii finansowych i gospodarczych ze sporami politycznymi byłoby poważnym błędem podważającym jedność Europy. Wobec braku obiektywnych kryteriów i możliwości odwołania się, nie można na tym opierać procedury karzącej państwo członkowskie.
Nie ma też zgody Słowenii, która wzywa do szukania kompromisu.
Dzięki temu instrumentowi większość w Radzie Europejskiej będzie decydowała o tym, czy praworządność jest przestrzegana, czy też nie. Tak więc będzie o tym decydowała większość polityczna. Jeśli do tego dojdzie, będzie to koniec Unii Europejskiej.
Politolog doktor Marcin Kędzierski zwraca uwagę, że dyskusja wokół praworządności ma charakter bardziej polityczny niż prawny, jednak nie jest ona zupełnie bezpodstawna.
W ostatnich latach doświadczaliśmy sytuacji, w których niektóre państwa członkowskie defraudowały środki z funduszy europejskich, natomiast pozostaje otwartym pytanie, czy ta dyskusja wokół praworządności powinna dotyczyć kwestii reform wymiaru sprawiedliwości. No i to jest ten element tego sporu, który, na którym najbardziej zależy dzisiaj Polsce.
Podobne zdanie płynie także z Polski, jednak opozycja próbuje wymusić na rządzie zmianę decyzji.
Dzisiaj każdy, kto, kto grozi wetem w stosunku do dobrego budżetu dla Polski, zdradza polski interes narodowy.
Borys Budka wezwał premiera, by poparł nowy mechanizm, a następnie podał się do dymisji. Tymczasem premier Mateusz Morawiecki określa mechanizm jako próbę obejścia traktatów unijnych poprzez rozporządzenie.
Domagamy się przede wszystkim tego, żeby Unia Europejska nie była unią podwójnych standardów, żeby była unią równych, a nie unią równych i równiejszych.
Bo pojęcie praworządności jest niejasne i może być dowolnie interpretowane. W konsekwencji mechanizm mógłby zostać dowolnie użyty przeciwko dowolnemu państwu członkowskiemu, zauważa premier. Dziś w Sejmie ma przedstawić uchwałę, która wskaże wszystkie aspekty dotyczące unijnego budżetu.
Projekt tak zwanej tarczy branżowej ponownie trafi do Sejmowej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Podczas wczorajszego posiedzenia Sejmu posłowie zgłosili szereg poprawek mających rozszerzyć zakres pomocy dla firm.
Projekt tak zwanej tarczy branżowej to realne wsparcie dla przedsiębiorców dotkniętych skutkami pandemii. Dotychczas na pomoc dla całej gospodarki rząd przeznaczył ponad sto pięćdziesiąt miliardów złotych.
Teraz potrzebna jest pomoc punktowa, która obejmie te firmy, które dotknęły obostrzenia. Musimy kierować precyzyjną pomoc punktową do tych branż, których sytuacja jest najtrudniejsza.
Zaznacza wicepremier, minister rozwoju pracy i technologii Jarosław Gowin. Rząd chce wprowadzić świadczenie postojowe dla osób, które prowadzą firmy między innymi w branży gastronomicznej, fitness, filmowej czy rekreacyjnej.
Przedłożenie to dotyczy przedłużenia stosowania sprawdzonych, tak jak Państwo wiecie, już instrumentów na kolejne miesiące. Ponieważ trzeba w tej sytuacji zachowywać obecną wiedzę o rozwoju pandemii, że może ona potrwać kolejne miesiące. Możliwe, możliwość wypłaty tych świadczeń jest do czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przy czym prezes Rady Ministrów w zależności od stanu epidemii i nałożonych obostrzeń dostaje uprawnienie do przedłożenia, do przedłużania tych świadczeń. Propozycje te, które są w projekcie siedemset cztery, były konsultowane ze związkami przedsiębiorców i pracodawców oraz z Federacją Przedsiębiorców Polskich. To pracodawcy w tych konsultacjach zgłaszali kolejne branże do objęcia pomocą. I tak wsparcie dla kilkudziesięciu branż, głównie w sektorze usług, to kolejne dwa miliardy złotych pomocy dla przedsiębiorców.
Mówiła wczoraj w Sejmie poseł PiS Teresa Wargocka. Z poprawkami do projektu nie zgadza się opozycja.
W imieniu Koalicji Obywatelskiej mogę powiedzieć jedno. Taki projekt ustawy, który został przedstawiony Wysokiej Izbie, jest po prostu nie do przyjęcia. Dlatego Koalicja Obywatelska składa szereg poprawek, tak aby ten projekt po pierwsze obowiązywał wszystkich, którzy, yy, którzy założyli swoje firmy również w dwa tysiące dwudziestym roku, tak aby zawieszenie składek miało miejsce od października do grudnia i jeżeli dalej będzie trwał ten czas pandemii, a będzie trwał, to żeby rząd musiał przedłużyć taką możliwość.
Wsparcie dla branż dotkniętych pandemią popiera rzecznik małych i średnich przedsiębiorców. Adam Abramowicz podkreśla, że taka pomoc to krok we właściwym kierunku, jednak powinna ona obejmować wszystkie zamknięte firmy.
Pomoc ma być skierowana do firm z branży gastronomicznej, fitness, targowej, estradowej, filmowej, rozrywkowej, rekreacyjnej, fotograficznej i fizjoterapeutycznej. To krok we właściwym kierunku, mówi Adam Abramowicz, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców. Jednak jak zaznacza, kwota jednego miliarda ośmiuset milionów złotych to nie jest duża kwota w porównaniu z tą, jaka popłynęła na wiosnę.
Przypomnę, że wtedy sto czterdzieści miliardów złotych zostało przekazane firmom i to na, w ciągu trzech i pół miesiąca, na, na trzy i pół miesiąca zamknięcia firm i to pozwoliło na przeniesienie substancji firm przez ten trudny okres i uratowanie miejsca pracy.
Na wiosnę pomoc nie była tak zróżnicowana, nie zależała od kodu P K D, a kryterium spadku dochodu było niższe.
Rząd zmienił co prawda filozofię wspierania firm, bo tym razem nie będzie to wsparcie całości, dla całości gospodarki, czyli dla firm, którym, które były, miały spadki, tylko dla firm po P K D. No i tu oczywiście też są problemy. Mam nadzieję, że ta ponad trzydzieści firm, które nie zmieściły się w tym P K D, które rząd w tej chwili wskazuje, a są także zamknięte, że ta zmiana zostanie wprowadzona i, i wsparcie otrzymają wszystkie firmy zamknięte.
Teraz na wsparcie nie mogą liczyć między innymi sklepiki szkolne czy agencje reklamowe.
Sklepiki szkolne, które są w P K D sklepy, nie otrzymały możliwości wsparcia, przecież są zamknięte. Agencje reklamowe, które pracują dla, dla tych eventów, dla tych targów, tak, które, które są wyspecjalizowane w, w pracy właśnie dla, dla na przykład targów, są pod P K D agencje. Agencje reklamowe generalnie dzisiaj też mogą zarabiać i to zarabiają te na przykład, które reklamują sprzedaż w internecie. Ale te, które reklamują targi, no niestety zarabiać nie mogą.
Rzecznik małych i średnich przedsiębiorców liczy na to, że wicepremier minister rozwoju pracy i technologii Jarosław Gowin wprowadzi zmiany i że wsparcie dostaną wszystkie zamknięte firmy.
Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego uchyliła immunitet warszawskiemu sędziemu Igorowi Tulei. Domagała się tego prokuratura, chcąc postawić sędziemu zarzuty, między innymi przekroczenia uprawnień i bezprawnego ujawnienia informacji z postępowania.
W dwa tysiące szesnastym roku obrady Sejmu zostały przeniesione do sali kolumnowej. Sprawa trafiła do prokuratury. Ta jednak dwukrotnie ją umorzyła. Rok później Sąd Okręgowy w Warszawie pod przewodnictwem sędziego Igora Tulei uchylił decyzję śledczych.
Kazałem kontynuować postępowanie przygotowawcze. Złożyłem również zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa fałszywych zeznań przez e, prominentnych polityków e, partii rządzącej.
Uzasadnienia wyroku sędzia Tuleja dokonał w obecności mediów. Zdaniem prokuratury przekroczył wówczas swoje uprawnienia i bezprawnie ujawnił informacje z postępowania. By pociągnąć go do odpowiedzialności karnej, Prokuratura Krajowa złożyła do Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego wniosek o uchylenie Igorowi Tulei immunitetu sędziowskiego. To się jednak nie stało. Na taką decyzję organu z prokuratury wpłynęło zażalenie.
To nie prokuratura wniosła zażalenie na odmowę uchylenia immunitetu. Podpisał tą decyzję kolega pana Ziomka z Wydziału Spraw Wewnętrznych. Ten człowiek nazywa się Piotr Dąbrowski. To są konkretni ludzie.
Tłumaczył Piotr Gąciarek ze Stowarzyszenia Sędziów Justitia. Wczoraj po raz szósty sędzia Igor Tuleja został wezwany do stawienia się przed Izbą Dyscyplinarną, organem, którego nie uznaje nie tylko on sam, ale także Komitet Obrony Sprawiedliwości, który zebrał się pod gmachem Sądu Najwyższego, mówi sędzia Paweł Juszczyszyn.
Izba Dyscyplinarna e, dziś nie powinna e, i nie ma umocowania do tego, by orzekać o e, immunitecie, ale co może ważniejsze, o dalszym pełnieniu służby i o orzekaniu e, przez sędziego Igora Tuleję.
Przed Izbą Dyscyplinarną, podobnie jak i w czerwcu, sędzia Igor Tuleja się nie stawił. Publicznie zapowiedział, że jeśli jego immunitet zostanie uchylony, nie stawi się też na przesłuchanie przed prokuratorem. Powiedział też, że prokurator będzie mógł co najwyżej doprowadzić go siłą albo wnioskować o pozbawienie wolności.
Będę e, przychodził do, do pracy.
Posiedzenie Izby Dyscyplinarnej rozpoczęło się z blisko dwugodzinnym opóźnieniem. Składowi orzekającemu przewodniczył sędzia Piotr Niedzielak. Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego prawomocnie uchyliła immunitet warszawskiemu sędziemu. Zawiesiła go także w czynnościach i obniżyła jego wynagrodzenie o dwadzieścia pięć procent.
Sąd Najwyższy w składzie tu obecnym doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że w artykule osiemdziesiątym paragrafie drugim c jest mowa o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Taki bieg sprawy otwiera prokuraturze drogę do postawienia zarzutów sędziemu Igorowi Tulei. Wśród nich najprawdopodobniej będzie przekroczenie uprawnień i bezprawne ujawnienie informacji z postępowania.
To były informacje dnia. Kolejne wydanie o godzinie dziesiątej. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.